Cześć siemanko, cześć siemanko, z tej strony Dziobaki Podłoga Team. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Stumble Guys. E, sobie trochę tutaj już pograłem, mam pięćdziesiąt siedem koronek i dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pucharków. E, klikniemy sobie graj i idziemy zagrać pierwszą rundkę. Mam nadzieję, że się zakwalifikujemy w pierwszej i wygramy koronkę, bo dobijamy do sześćdziesięciu koronek. Na starcie tego odcinka zostawcie łapkę w górę i subika dzwoneczkiem, aby was nie ominęły żadne powiadomienia na tym kanale. I napiszcie w komentarzach hashtag StumbleGuysa, przypnę wam serduszko. I tutaj sobie lecimy. Może nam się uda nam się pewnie zakwalifikować. I przepraszam was widzowie, że nie było odcinków na tym kanale, ale po prostu nie miałem czasu, żeby nagrywać i po prostu no. O nie, spadłem. Dobra, uda nam się pewnie zakwalifikować chyba. Nie no, uda, bo mało osób idzie. Albo i nie. Kurde. Nie zakwalifikowaliśmy się. Widzimy się w kolejnej... No, okej. Mamy tutaj Pine Splash, dobiegnij do mety. Okej. To jest łatwa mapa. Na tej mapie nigdy nie odpadłem. Chyba że na koronki, ale tak to nigdy nie odpadłem. Zostawcie ła-, e, sto łapek w górę. Nie no. pięć łapek w górę i, i kolejny odcineczek z Stumble Guys. No, to będzie kolejny odcineczek. Bo wy te łapki wbijacie szybko. Dobra, tutaj. Dobra, nie chcę was zanudzać. Widzimy się w kolejnej rundzie. Okej. Jaka mapa będzie? Dajcie jakąś taką fajną mapkę. O. Bombardment. Nie spadnij. A, ta mapa jest za łatwa. Tylko tu jest gościu z coś specjalnego. Może go próbujemy. Może go zrzucimy. No, albo nie, bo on już się uruchomił.
Ale ta mapa jest w sumie za łatwa. I no. I już jedna osoba odpadła. Jedna osoba odpadła. Trzy aż! No to nieźle. Ty szkielecie, chodź tu. Dobra. Dobra, pomogliśmy jakiemuś typowi odpaść. Dobra, może ciebie. Kurde, coś mi nie wyszło. O, do. Przeszliśmy. Teraz będzie finał. Teraz nie zrobię cięcia, bo chcę, żebyście widzieli, jak to wszystko płynnie tutaj chodzi. Nie, to jest... Tak, to jest finał. O koronkę. Dobra, uda nam się. Pewnie się uda. Przepraszam, że nie będę nic gadał, ale mu muszę się skupić na grze. Jak się skupię na grze, to będzie git. Dobra. O nie, szkielet idzie. O kurde. Po co ja za nim te ruchy powtarzałem? Po co? Teraz mi się nie uda. E, auta przejeżdżają mi za oknem. Nie no, gryz, ten miś będzie. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Okej. Już tutaj nam się mapa wczytuje. Ice Hikes. Dobiegnij do mety. Ta mapa jest za łatwa. No i po prostu za łatwa jest ta mapa. Uda się jak nic przejść. Tutaj cyk tą barierką. O nie, dostałem tą śnieżną kulą. Dobra. I jesteśmy. I te trzysta sześćdziesiąt było po prostu piękne. Dobra, widzimy się, jak już te osoby przejdą. Okej. Już osoby przeszły. Teraz idziemy do półfinału, potem jest finał. Jakby ktoś mi chciał kolejne odcinki z Stumble Guys, To pisać koniecznie w komentarzach i to zostawiać łapki. To wtedy wiem, że chcecie te odcinki i że wam się podobają. Tutaj jest block dash. Wiadomo, żeby nie spadnąć. Taki cel tego, tej mapy. Ty tam, typie, odpadasz już. Nie wiem, czy on odpadł, czy nie. Kurde, przeżył. Jaki cep, co przeżył. Dobra, gdzie ten typ? Odpadł. Chyba. Nie. Nie odpadł. Dobra, tu będzie łatwe. Pyk, pyk. Dobra, przeszliśmy. Teraz jest finał. Nie będę już robił cięć, bo, no bo po prostu nie będę tych cięć robił. Bo jak te cięcia robię, to potem ich jest za dużo i trzeba przycinać te cięcia, żeby po prostu was tymi cięciami nie, nie, nie zanudzać i tymi grami po prostu. Napiszcie też w komentarzu, jakie byście chcieli gry zobaczyć na moim kanale, bo są różne. Może w Minecrafta albo Stumble Guys. O, tutaj mi nie wyszło. Dobra, teraz mi tutaj e, nie wychodzi. Jestem totalnym dyp, e, nubem w tą grę. A mam pięćdziesiąt siedem koronek. To, jest, to to dziwne jest, że taki koks to nie umie się dostać do mety. Może się uda. Ja tam tego nie wiem, czy się uda, czy nie. No i odpadliśmy. Przy okazji pójdziemy sobie do sklepów Stumble, Stumble Guys, czy jak ten sklep się nazywa. Po prostu przejdziemy do sklepu i sobie kupimy rzadką skórkę za trzysta sześćdziesiąt. Może, a dajmy za dziewięćset. Co będzie, co będzie? Duplikat. Już pierwszy duplikat mamy. Kolejny duplikat.
Już trzeci duplikat. Żeby było... Nie no. Ta gra mnie nie lubi. Przyciszę, żebyście mnie słyszeli. Megalodon. Mamy już dwa rekinki. Legenda. Legendę dr- dropliśmy i to nie duplikat. Mamy już osiem legend. Duplikat. Jak, jak wy liczycie ile du, jak wy liczycie, ile było tych, ile jest już tych duplikatów, to to napiszcie w komentarzu, ile tych duplikatów i ile tych duplikatów po prostu było. No. No tutaj już mamy już dwieście siedemdziesiąt gemów. Nie wiem, czy kupywać. Bo tu za trzy. Hmm. Nie wiem, czy kupywać. Jak chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach albo zostawiajcie łapki. I odcinki będą się pojawiać o jakoś tak godzinie trzynastej, czternastej. A jak po prostu nie będę mieć czasu lub jestem na dworze, to to po prostu nie, nie będzie tych odcinków, albo wstawię je później, że nagram i wstawię później. I jest teraz trzynasta, jak to nagrywam, ale jak to wrzucę, to będzie jakaś czternasta lub trzynasta trzydzieści. Więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia.